Wyrusz z Miją w podróż.
To spotkanie podobało mi się dlatego, że była fajna piosenka, że można poczytać sobie taką książkę.
Podobało mi się, jak pani Monika czytała książkę.
Dzisiaj najbardziej podobał mi się taniec.
Podobało mi się to, że na obiekcie zmieniały się obrazki, jak pani Monika czytała książkę.
Wszystko mi się podobało. Taniec był, były kolorowanki, konkursy, fragment książki, który Monika Domańska nam przeczytała i w ogóle wszystko mi się podobało.
Dla mnie najfajniejszy w tym spotkaniu był taniec. Oprócz tańca podobało mi się też, jak słuchaliśmy y, to, co mówiła y, pani, i podoba, podob, po, podobała mi się też książka, którą pani czytała.
Mia się podzieliła zabawkami dzieci z dziećmi z Zanzibaru.
Na Zanzibarze panie nosiły koszyk na głowie z owocami.
Najciekawszego było w tej historii, że żółwie nawet mogą żyć do dwustu lat.
Wydaje mi się, że y, pisanie książki nie jest wcale takie proste.
Uważam, że podróżowanie rozwija.
Fajnie było, pani Monika fajnie czytała, ogólnie wszystko fajnie było.
Wszyscy powinni poznać Miję.
Zapraszam moich wszystkich kolegów na spotkanie z Miją.
Chciałbym zachęcić wszystkich fanów podróży, żeby poznali Miję.